Dzień dobry. Dziś na sprzedaż Jeep Commander, rok dwa tysiące ósmy, czyli wersja poliftowa, z silnikiem pięć siedem Hemi, z M D S-em, w wersji Overland, czyli najbogatszej. Przebieg dwieście trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, którego sprowadziłem osobiście z Białegostoku. Przepraszam za szarpanie kamerą, ale tu jest dużo lodu i ledwo stąpam. Auto sprowadzone przeze mnie, naprawiane u mnie w warsztacie. Uderzone było z tyłu, bardzo lekko, w tym miejscu. Oczywiście zdjęcia do wglądu. Wszystkie elementy zostały oryginalne. Nie trzeba było kupować żadnych elementów. Natomiast tylko i wyłącznie został wymieniony te prowadnice, które teraz widać na zdjęciu z lewej i z prawej strony. I wydech. Ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Może jutro jeszcze nagram nas w jakimś innym miejscu. Wow. Wersja Overland, czyli Alcantara, najbogatsza. No i poliftowy pięć siedem Hemi. Zobaczcie Państwo na kierownicę. Regulowane pedały. Nagłośnienie Boston. Dobrze gra. Dobrze gra. Quadra Drive dwa. Skrzynia, czyli jeden chyba z najlepszych napędów świata. Tak przynajmniej twierdzą jeepowcy. Land Roverowcy twierdzą inaczej, że ich napędy są najlepsze. Myślę, że jedne i drugie są spoko. Zobaczcie Państwo. Trzy szyberdachy standardowo. D V D. Nie wiem, czy jeszcze ktoś z tego korzysta, no ale jest. No i siedmiomiejscowy, prawda? Tutaj mamy siedmiomiejscowe i jest hak, który możemy sobie zamontować. Ze względu na to, że musiałem wymienić z tyłu, e, mocowanie koła zapasowego, to od razu już założyliśmy hak europejski. Oczywiście auto jest zarejestrowane w Polsce, opłacone i przygotowane już pod przepisy prawa polskiego, jeśli chodzi o oświetlenie.
Silnikowo, standardowo, jak to u mnie tylko pięć siedem Hemi V osiem. Nowy akumulator standardowo ze Stanów. Szmelc przychodzi. Wszystko ładnie zachowane. Przód był nie, nieruszony, więc tutaj wszystko zostało tak, jak miało zostać. Pod spodem jest zachowany w doskonałym stanie. Chyba nie miałem tak dobrze zachowanego Jeepa jeszcze. Z delikatny nalot rdzawy, a tu mówimy tutaj o naprawdę delikatnym nalocie rdzawym, gdzie w Jeepach, zwłaszcza że ten Jeep już ma parę lat, to zazwyczaj wygląda dużo gorzej. O, wtyczka. Okay. Oczywiście czteronapędowy, to żeby nie było wątpliwości. Opony w przyzwoitym stanie, nawet całkiem dobre są te oponki jeszcze. Spokojnie jeszcze pognają trochę. Tutaj widać, zobaczcie Państwo. O, może tak. Tak wygląda rama cała, nie? Więc naprawdę w świetnym stanie. Możemy go sobie jeszcze odpalić. Jak tu jest ślisko. Co to w ogóle jest za kraina? Dziwna. Okej. No, standardowo. Auto zimne. Tylko tyle, co przestawiłem go z punktu A do punktu B. Cichutko silniczek, proszę zobaczyć. Pięknie, cichutko silniczek chodzi. Bardzo fajny samochód. Myślę, że ktoś się nim mega pocieszy. Standardowo samochód sprzedawany na pełną fakturę vatowską. Możliwość sprzedaży na fakturę V A T marża. Coraz droższe. Tak to niestety z Commanderami w Hemi jest, że jest ich bardzo mało. W Stanach też jest je ciężko kupić. Wszystkie mają przebiegi po dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy mil, więc już takie naprawdę konkretne i trochę strach. Także znaleźć poliftowego Overlanda z rozsądnym przebiegiem to już jest naprawdę mega rarytas. No i to są ostatnie samochody terenowe niestety, no? Także, także no nie wygląda to za pięknie. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam i zapraszam do zakupu.